Czy życie na kociołapę, życie w konkubinacie jest grzechem na tyle ciężkim, że nie można przystępować do Komunii Świętej? Takie dostaję często pytanie, że jestem rozwodnikiem, chcę przystąpić do komunii, ale nie mogę, bo według prawa kościelnego on żyje w grzechu. Ciężkim grzechu, że nie może przystąpić do komunii. Ja, brońcie Panie Boże, nie chcę <laughs> jakiejś rewolucji w kościele. Małe reformy to tak. No bo kuźwa, na dobrą sprawę, no to jest temat bardzo złożony. Jest rozwód i jest rozwód. Jeden się rozwiódł, bo mu się nie powiodło, bo po prostu nie... Męczyli się razem. No nie szło im, nie? Nawet dochodziło do jakichś bijatyk. Dzieci nie mieli. I się rozwiedli. Inni na przykład, no rozwodzą się, no bo znudziła mi się żona. Tak naprawdę mi się znudziła żona, ja muszę się rozwieść, muszę mieć drugą. On się tego nie przyzna, ale będzie w inny sposób indukował ten rozwód, aż się kuźwa rodzina rozleci, nie? Wszystko zależy od kontekstu. Przecież są kobiety, które zmieniają facetów jak rękawiczki, nie? Bo to nie ten książę z bajki. Jednak to nie ten książę z bajki, nie. Następny. A następny jeszcze gorszy. Nie wiem, czy to można tak generalnie powiedzieć o, niech wszyscy żyjący w konkubinacie zostaną rozgrzeszeni i niech idą do komunii. Ja uważam, że każdy powinien postępować według głosu własnego serca. Ty czujesz, czy to był ciężki grzech, na tyle ciężki grzech, że nie możesz przyjmować Komunii Świętej. Są jeszcze cięższe grzechy. I to też w zależności od kontekstu, jak zostały popełnione. To te ciężkie grzechy mogły niekiedy stać się lekkimi grzechami. Na przykład nie zabijaj, ktoś zabił. No to Sugier, przecież wyraźnie jest napisane nie zabijaj. Podważasz o taki paragraf, a jak żołnierz zabije? Bo kuźwa wróg idzie i ma do wyboru albo sam łeb nadstawić, albo likwidować cele. A jak cywil się zaciągnie i chwyci za karabin, by bronić swojej ojczyzny, a ojczyzna to nie jest słowo ojczyzna, tylko to jest twoja matka, twój ojciec, twoje dzieci, twoja żona, to jest ojczyzna. I musi chwycić za karabin i likwidować cele, bo w innym wypadku zlikwiduje jego rodzinę. Może nawet w torturach. To co, w takim kontekście popełniony ten grzech nie zabijaj, a zabił, też jest takim ciężkim grzechem, takim samym grzechem, jak ten, który zabił na zlecenie w czasach pokoju. Wziął pieniądze, kuźwa, jakiś grosz i kogoś zabił. Albo zabił dla ciekawości, bo są tacy zwyrodnialce. Albo dla perwersji seksualnej zabił. Taki sam to nie jest taki sam. Także tak samo ja uważam, że nie można generalizować. Świat nie jest czarno-biały. Ludzie lubią takie prawa i takie jasno powiedziane, nie? Ale i tak potem lawirują między tymi paragrafami. Jedni, żeby uciec przed prawem, a inni przed swoimi wyrzutami sumienia. Ja uważam, że każdy powinien się słuchać głosu swojego serca. Jeżeli czujesz, że nie jesteś grzeszny, nie czujesz się ciężko grzeszny, no to idź do komunii. Mimo że żyjesz W konkubinacie. Mimo że żyjesz na kociołapę, że współżyjesz przed ślubem. Przecież ile par współżyje przed ślubem. I co, oni też nie mogą chodzić do komunii? Młodzi? A kochają Jezusa, są Jego owcami. Nie to, że tam dla ludzi, dla pokaz ciapnąć opłatek, żeby nie widzieli, że On jest świątojobliwy, tylko jeżeli faktycznie miłujesz Jezusa i chcesz doświadczyć tego przymierza z Nim, poczuć z Nim jedność, a naprawdę komunia, to daje. No to idź do komunii, przyjmij ją. Ale tak naprawdę uważam, że wszyscy ludzie w głębi serca są dobrzy i zasługują na miłość Boga. I tą miłość są w stanie odwzajemnić. Czyli powiedzieć sobie, już nie będę grzeszył, będę dobry, nie będę szedł tym szlakiem grzesznym. No i co w takim wypadku? Do komunii, rozgrzeszenie i amen. Jeszcze jedna kwestia. Spowiedź. Spowiedź ma na celu cię oczyścić. Wyspowiadać się albo przed księdzem, albo w duchu przed Bogiem. Jeżeli w swoim sercu żałujesz za grzechy popełnione, jeżeli jesteś w stanie zadośćuczynić za te grzechy, no i więcej ich nie popełniać, no to już jesteś rozgrzeszony. Spowiedź ma na celu wyrzucenia z siebie tych grzechów, tej ciemnej energii. Po prostu ludzie niektórzy nie potrafią tak przed Bogiem. Ale gdzie jest ten Bóg? W środku, w twoim sercu. Niektórzy po prostu wolą przed księdzem. Czują wtedy większą ulgę, że tam ktoś żywy, człowiek ich wysłucha. To jest aspekt psychologiczny. Tak jakby poszedł do psychologa. To idzie do psychologa, to mówi też o swoich grzechach tak naprawdę, nie? O swoich problemach. Idzie do księdza, wyrzuci z siebie, ksiądz wysłucha. On ma za zadanie tylko wysłuchać. Ukierunkować delikatnie, nie ochrzanić. Samo to, że on już klęczy w tym konfesjonale i mówi te swoje najskrytsze tajemnice grzeszne, to już samo to, on już jest upokorzony, to nie ma sensu go ochrzaniać. Wysłuchać go, to już wystarczy. Delikatnie wskazać drogę. Także jak ktoś czuje potrzebę, to niech idzie do spowiedzi, do księdza, do konfesjonału. Ale jak na przykład ktoś ma opór, no bo ja rozumiem, to po prostu z różnych względów nie mogło się przełamać. No to co dla niego będzie lepiej, jak do końca życia nie przyjmie Komunii Świętej, czy jak się wyspowiada z całego serca przed Bogiem, a umie się spowiadać przed Bogiem. Można na przykład zamknąć oczy i wykaligrafować te wszystkie swoje grzechy w ciemności pod powiekami. Napisać list do Boga. Panie, zgrzeszyłem, wybacz mi te moje grzechy. No jestem człowiekiem grzesznym, zszedłem na złą drogę. Oto moje grzechy. I punkt po punkcie. Pach, pach, pach. Wybacz mi pokornie. Zwinąć w rulon. Cz, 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 cz. Jakbyś pisał tam gdzieś na pergaminie, nie? Te grzechy. Zwinąć w rulon, przytulić do serca. Pff, I do góry, <laughs> do nieba, niech idzie do Boga. To już jest przecież taki, to jest takie piękne już, nie? Taka chęć nawiązania kontaktu z Bogiem. I On to usłyszy, On to przeczyta. Poczujesz ulgę? Po takiej spowiedzi poczułeś ulgę? No to nie masz już tych grzechów, są ci odpuszczone. Idź do komunii. Zachęcam wszystkich do przyjmowania Komunii Świętej, bo przychodzą nielekkie czasy, a komunia nas wzmacnia. To jest przymierze z Jezusem. To jest Jego wibracja, wibracja miłości.